Tak, kochani, wszystkie znaki na niebie i ziemi wskazują, że zamykamy dwadzieścia dwadzieścia dwa. Rok trudny, rok przynajmniej dla mnie bardzo, bardzo męczący, ale z drugiej strony mega satysfakcjonujący. Rok kilku wtop, kilku super sukcesów, kilku rzeczy, które nie powinny się wydarzyć, ale też kilku rzeczy, które wydarzyły się ponadnormatywnie i przyniosły wiele szczęścia. I wiecie co? Nie będę psioczył, nie będę narzekał, bardzo nie lubię tego. Zresztą uwielbiam co rano wstać, szósta trzydzieści, być zadowolonym z życia i z tego, że nadchodzi nowy dzień. A jutro nadchodzi nowy rok. Nowe rozdanie, dwa tysiące dwadzieścia trzy. Życzę wam, żeby, słuchajcie, był fantastyczny, żebyście powiedzieli sobie na końcu dwadzieścia trzy, że to był mega dobry rok, żebyście byli szczęśliwi, żeby wasze rodziny były uśmiechnięte, żebyśmy wszyscy za rok z taką samą, mam nadzieję, satysfakcją jak ten rok mogli pożegnać, powiedzieć sobie, było dobrze. Było dobrze, bo jak jest dobrze, to nie trzeba psuć, jak mówili starożytni Czechosłowacy. Więc ogień się świeci, fajerwerków nie puszczam, bo nie lubię hałasu, ale mogę wam zapewnić jedno. W nowym roku dwa tysiące dwadzieścia trzy fajerwerków motoryzacyjnych będzie bardzo dużo. Nowy sezon Duda kontra Szafrański. Nowy sezon Wojen Samochodowych. Może jeszcze kilka innych fajnych projektów internetowych i innych pomysłów, które mogą się zrodzić. Ale na razie życzę wam wszystkiego co najlepsze. Życzę wam tego, żebyście byli bardzo, bardzo szczęśliwi i nawet jeżeli coś pójdzie nie tak, to powiedzcie sobie, że rok ma trzysta sześćdziesiąt pięć dni, więc jest dużo czasu, żeby te ewentualne wątpliwości nadrobić albo je jakoś tam przeskoczyć i ominąć. I żeby żadne przeszkody nie zatrzymywały was w dążeniu do tego, czego chcecie i w dążeniu do tego, co możecie osiągnąć. A jeżeli jest coś, czego nie możecie osiągnąć, to zróbcie wszystko, żeby mimo wszystko dookoła wszystkim udowodnić, że możecie to osiągnąć. I tyle, no po prostu tak naprawdę. Kopmy się z tym życiem, kopmy się z tym wszystkim, co nas dookoła czeka. No i tyle, no i słuchajcie, będzie pięknie. A jak będzie pięknie, to wszyscy będziemy szczęśliwi i uśmiechnięci. I uśmiechu, takiego na co dzień, takiego zwykłego, codziennego uśmiechu dla was, dla waszych rodzin, dla waszych dzieciuchów, dla waszych żon, matek, kochanek, czy kogo tam macie bliziutko w sercu. Pięknego wieczoru wam, wam życzę, fajnej zabawy, fantastycznego jutrzejszego kaca i tego, żeby dwa tysiące dwadzieścia trzy był naprawdę spektakularny. Czuj duch!